Witam ponownie. Słuchajcie, spinki powyciągane są całe. Potrwało to chwilę, jak widać. I teraz każdą trzeba włożyć na swoje miejsce w drzwiach. Tam, gdzie powinny być, w boczku. Ja zaraz Wam pokażę. Specjalnie rozpiąłem tu jedną kostkę. Wszystko się trzyma tylko i wyłącznie na linkach od zamykania. Wszystkie spinki są całe. Udało się. Muszę znaleźć trzecią. Stąd wyjąłem, stąd. Słuchajcie, trzecia będzie tutaj, tą, którą wyciągnąłem. O, wkładamy na miejsce i słuchajcie, pozostaje tylko, tylko wszystko wpiąć. Poczekajcie. Dobra, najpierw kosteczka, żeby nie było. Skoro ją wypiąłem, to i też trzeba ją wpiąć. Zastanawiam się, czy w dobrym miejscu wpinam, bo... O, dobra, siedzi to na boczek i jedziemy od góry, od okna, żeby się zaczepiło o ranty. Dociskamy i teraz jak będziemy delikatnie opukiwać, to spinki powinny wejść. Oczywiście trzeba sprawdzić, czy aby na pewno dobrze doszło, docisnąć wszystko. Jak widzicie, trzyma się. O, jedna zaskoczyła, czyli są na swoich miejscach. Proszę bardzo, wszystko siedzi wpięte. Tu któraś słabo trzyma. O, jest ok. Cóż pozostało? Wkręcić tylko śrubki z powrotem. Zmieniamy na krzyżaka.
Też ostrożnie, nie zam... Ale jazda, słuchajcie, hit. Spinka mi jedna wyleciała, nie, zauwa- nie zauważyłem. <laughs> Drzwi do zdjęcia. Kurczę, narobiłem się tylko. Do tego coś mi nie pasowało, nie zwróciłem uwagi. Spinka wyleciała. Jeszcze raz. To się narobię teraz. Odrobinkę. A może będę wyciągał spinki. No dobra, słuchajcie, szkoda prądu.